Tym, jak zrobić sobie dźwignię taką psychologiczną z tych hejterów, więc sobie wyobrażać osobę, która mówi nie dasz rady. Ja jeszcze taką anegdotkę powiem na treningach, jak z kolegą ćwiczymy się, podciągamy na drążku, to mamy trzy sposoby na motywację. Pierwszy to jest, no dalej, dasz radę się podciągnąć. Drugi to jest, słuchaj, twoja była tutaj stoi. A trzeci to jest, twoja była stoi i mówi, tak myślałem, że nie da rady się podciągnąć.
To trzecie jest dobre.
I się śmiejemy teraz, ale to, co Wojtek powiedział, jest hejter, czy jest osoba, która gdzieś tam mówi, że na pewno nie damy rady, no to nie ma lepszej motywacji, żeby działać.
Znaczy to też mówią osoby zajmujące się hejtem, żebyśmy tak nie upraszczali, bo to jest jak gdyby nie u wszystkich tak działa. To zależy, jak bardzo silną masz konstrukcję.
No.
Mnie na przykład krytyka sprawi, a to ja wam pokażę. Nie podoba wam się, to wam pokażę. Że mnie się uda, wam się nie uda. Ale są osoby, które tą krytykę i hejt niestety może doprowadzić do dużo wielkich, smutniejszych rzeczy. Więc tylko tak wyważeniem, żebyśmy nie wyszli na entuzjastów hejtu, bo nie o to chodzi.
I też zależy, wiesz, od tego, jaką skalę ma ten hejt, bo ja rozumiem, że u was hejt to są pojedyncze wpisy, czy tam pojedyncze jakieś sytuacje, a są sytuacje, są momenty, w którym ten hejt jest po prostu zalewem i
Ale to pamiętajcie, że można zawsze kasować. Nie trzeba czytać, tylko w sensie nie trzeba się zastanawiać, tylko można od razu skasować. Potem mało ludzi o tym pamięta, mam wrażenie. W sensie dla mnie na przykład to było dosyć dużym problemem przy pierwszych swoich hejterach, żeby się przemóc jednak skasować i uznać, dobra, idziemy dalej, nie?
No to ja może powiem jeszcze taką jedną rzecz, że wiadomo, no pytanie, czy to jest taki konstruktywna krytyka, która jest dobra, bo zawsze trzeba podchodzić do tego, a może faktycznie coś powinienem poprawić, się nad tym zastanowić. Ale są osoby, poniekąd ja trochę do takich osób należę, która pod delikatną presją pracuje lepiej, czyli mnie zawsze deadline egzaminów motywował do tego, żeby w końcu się zabrać za to. I kiedyś słuchałem też audiobooka z biografią Jordana i utkwiła mi w głowie taka historia, kiedy on w jakimś ważnym meczu mówił, że center drużyny przeciwnej, no powiedział kolokwialnie, że mnie dojedzie tutaj, że ja już nic nie rzucę, albo po prostu będę tym pierwszym, który zablokuje Jordana. I on to w wszystkich wywiadach opowiadał. Po czym przyszło co do czego, to on chyba rzucił, nie wiem, z 60 punktów na mecz. To był jeden z najlepszych meczy, jaki rozegrał, czy najwięcej punktów zdobył. A później się dziennikarzom przyznał, że nie, ta sytuacja nigdy nie miała miejsca. Ja po prostu chciałem na sobie presję wywrzeć, żeby jeszcze lepiej zagrać.
Nieźle.
I pytanie teraz jest takie, czy jeżeli to działa na taką osobę, motywacja pozytywna, na przykład pozytywny feedback od klientów, ale też motywacja negatywna, nie wiem, wyolbrzymianie swojej konkurencji, żeby się zmobilizować.
Nieźle.
Może to też dla niektóre osoby jest sposób, więc to nie jest hejt stricte, ale to jest taka pewna presja, którą na siebie zdrowa, powiedzmy, do pewnego poziomu jest zdrowa.
Może tak. Łukasz, ja bym chciał ciebie zapytać, bo twoja marka jest bardzo związana z twoim nazwiskiem. Czy ty myślisz o tym, że w przyszłości to nie będzie już bezpośrednio twoje nazwisko, tylko
Nie wydaje mi się. Jeżeli zwrócimy uwagę na krajobraz prawniczy, to nasza branża ma to do siebie, że te nazwiska zostają.
Mhm.
Mamy Domańskiego, Zakrzewskiego i Palinkę. Mamy Kaweckiego, Ślęzaka i te nazwiska są, chociaż tak naprawdę nie byłyby już w pewnym momencie potrzebne, bo kojarzy się bardziej już na tym etapie pewność tej firmy, tak naprawdę to już jest przejście na tą markę jednak korporacji, a nie markę człowieka. Niemniej no jest ta konwencja, że po prostu dodaje się z rozwojem biznesu do nazwisk, które już działały, spółka partnerska czy jakakolwiek inna. I też wydaje mi się, że w tym kierunku szedłbym to jako ciekawostkę mogę właśnie powiedzieć, od was feedback zebrać. Kiedy rozważałem z koleżanką połączenie się jakby pod jednym szyldem i znajomy, jako że koleżanka mecenas Kinga Uniewska, pozdrawiam serdecznie, jesteśmy ze wschodu, to pomyślał, że fajnie by było, jakby to się nazywało Kancelaria Zorza.
<laughs> Dobre.
Kancelaria Zorza?
Tak. I już my tak się w pierwszym kroku zrobiliśmy krok wstecz.
Okej.
Mhm.
I to pokazuje te przyzwyczajenia nasze jako prawnicy, że od zawsze się widzi te kancelarie, gdzie to jest X, Y i wspólnicy, czy Wawrzak i pracownik, spółka partnerska. Także zakładam, że to będzie szło w tym kierunku, chociaż ja sam nie widziałbym takiej konieczności i nawet wydałoby mi się ciekawym eksperymentem. Jacek Stanisławski podsyłał mi kiedyś link do takiej kancelarii niemieckiej bodajże, Avocado się nazywała.
No, pewnie.
Bardzo, bardzo mi się spodobało, ale patrząc realnie zakładam, że zostaniemy po prostu przy nazwiskach.
Nie no, ja myślę sobie, że to jest fajny pomysł, żeby właśnie kancelarię nazwać jakoś inaczej, bo to takie jest na zasadzie zrobię inaczej niż wszyscy, nie?
Zdecydowanie, tak, zdecydowanie.
Dlaczego, wiesz co, to też nie wynika nie jest bezprzyczynowe te nazwiska, bo jednak ludzie idą do zaufanego człowieka i dlatego pokazujemy mu, że ten właśnie człowiek to jest w tej kancelarii, bo widzisz jego nazwisko na szyldzie.
Idą do ludzi. No tak.
I później ktoś się będzie zastanawiał, czy w tej zorzy to ten mróz siedzi, czy on już z niej wyszedł.
Ale to jest jeszcze, widzisz, ale to tak semantyczne pole tych obu słów jest podobne i właśnie dlatego to.
No to wszystko się wspina, także to jest już pierwsze prepozycjonowanie nazwy przed zmianą formy organizacyjnej.
Chciałbym Ci serdecznie podziękować za wysłuchanie tego odcinka podcastu Poza Prawem. Jeżeli nas słuchasz na urządzeniu Apple, na iPhone'ie albo na iPadzie, to bardzo Cię proszę, w aplikacji podcasty oceń nasz podcast, albo w iTunesie, jeżeli na Macu nas słuchasz, to oceń nasz podcast, kliknij 5 gwiazdek, napisz jedno zdanie, dlaczego uważasz, że to jest dobry podcast. No i najlepiej podziel się wiedzą o tym, że ten podcast istnieje z kimś, kogo lubisz i kto twoim zdaniem mógłby skorzystać na tych treściach, które w podcaście Poza Prawem poruszamy. Jeżeli nie słuchasz nas na sprzęcie Apple, to też możesz zostawić recenzję naszego podcastu w aplikacji na przykład Google Podcasts. Oraz bardzo, bardzo gorąco zachęcamy do tego, żebyś również komuś, kogo lubisz, polecił nasz podcast. Jednej osobie wystarczy. Dzięki temu nasz podcast będzie słuchany przez coraz większą ilość ludzi i dzięki temu coraz szersze kręgi będzie zataczała wiedza, która w tym podcaście na pewno sobie gdzieś tam drzemie. Dzięki bardzo i wszystkiego dobrego.